Hej kochani, witam Was na kanale Nataszka Vlog. Zapraszam dzisiaj na mały unboxing. Pierwszą paczuszką, którą otworzymy, będzie paczuszka Charlotte Tilbury. Kupiłam sobie parę produktów, bo mi się już skończyły, więc musiałam uzupełnić mój kufereczek. Zobaczcie, jak zwykle jest ładnie zapakowane. Te pudełeczka już mam parę. Niestety strasznie się brudzą, także jak robicie zamówienia, kochani, to lepiej brać osłonkę. Przy tym zamówieniu był ten wiralowy rozświetlacz gratis, full size, także kochani, zaczniemy od tego rozświetlacza. Tu Wam pokażę. Tu jest. Ja mam go w wersji mniejszej. Widzicie, że już otwierałam, bo zrobiłam przebitki, także wygląda on tak. Jeszcze go nie używam, także troszkę sobie poleży. Jak skończę tą mniejszą wersję, to będę używać tego produktu. Kolejnym produktem, kochani, losuję. Zobaczcie, jak to ładnie się prezentuje. Lampka się odbija, także kochani, wybaczcie, ale w tym pokoju akurat jest ciemno, bo słonko świeci na drugim pokoju. Jeżeli słyszycie, że Safa płacze, to nie martwcie się o nią. Ona właśnie teraz przechodzi swoją lekcję, siedzi z tatem w drugim pokoju, także kochani, jest bezpieczna. Skoro zaczęliśmy od gratisu, to pokażę Wam kolejny gratis. Jak zwykle dostałam olejek i kochani, to jest tak, że jeżeli chcecie dostać gratiski, to yy, możecie sobie założyć aplikację i tam zbieracie punkty i każda osoba może sobie wybrać jakiś produkt. Ja sobie wybrałam ten. Bardzo dobrze nawilża buzię i kochani, warto spróbować. Bardzo ładnie pachnie takimi y, iglastymi y, drzewami, także uwielbiam. Mam jeszcze troszeczkę tamtego starego. Tu jest, kochani, osiem mililitrów i taka pojemność osiem mililitrów kosztuje dwadzieścia siedem funtów.
I kolejnym produktem, kochani, jest paletka rozświetlaczy. To jest odcień Nude. Ja mam tą paletkę, drugą wersję, tą ciemniejszą, bo kochani, ta była w sprzedaży, ale się szybko wyprzedała i jak wiecie teraz yy, przywrócili ją, także kochani, nie wiadomo na jak długo ją przywrócili, także ja wzięłam bardzo drogie, kochani, sześćdziesiąt funtów. Dla takich bladziochów jak ja na pewno się przyda. To są moje odcienie, kochani. Zrobimy teraz swatcha. Jak mogliście zauważyć, skończył mi się puder, także wzięłam oczywiście jedyneczka, bo jest ten straszny bladzioch. Yy, lubię, jak to jest zapakowane, ale ja zawsze otwieram od dołu, więc to zabezpieczenie nigdy nie jest połamane. Zobaczcie, kochani, pięk-, piękny złoty. Wygląda on tak. Um, uwielbiam ten puder, zawsze jest w mojej torebce. Mam ten mały pędzelek z kalendarza, także na jakieś poprawki. Zawsze noszę przy sobie, także wzięłam. To jest taki mój niezbędnik. Kupiłam sobie pędzel, ale powiem Wam szczerze, bardzo drogo kosztował. Byłam pewna, że kupuję ten większy pędzel do konturowania, a niestety weszła nowość i jest mniejsza wersja pędzla do konturowania, także mam taki pędzelek do konturowania nosa. Zbliżamy się do końca. Mogłam sobie wybrać próbeczki i oczywiście mam kremik Magic. Próbeczka, tu jest bardzo mało, jeden milimetr.
Wzornik, e, próbnik podkładu. Tak on wygląda, kochani. Także, kochani, kończymy ten krótki unboxing. Dziękuję, że ze mną byliście. Proszę Was o zostawienie subskrypcji, lajków i oczywiście komentarza, bo to jest taki mały ślad od Was dla mnie. Także, kochani, zapraszam Was serdecznie do e, bycia częścią i tworzenia mojego kanału. Warto być w mojej małej rodzince. Pa, pa, kochani.